No kurczę, stójżeż! Dobra, zatrzymałem go. Siema, z tej strony Hogaty, a dzisiaj przetestujemy sobie kolejny polski serwer, czyli Workcity. Grałem kiedyś na tym serwerze, bardzo krótko, ale jednak grałem. Wiem, że on dostał jakieś aktualizacje, gra na nim kilkaset osób. To jest, wiecie, niektórzy mówią, że to jest taki polski Hamburg, Emergency, gra typu Emergency. No ona jest trochę inna, aczkolwiek mamy tutaj faktycznie policję, mamy straż pożarną, pogotowie i służby porządkowe. Więc coś na pewno tutaj się zrobi i coś się dzieje w ogóle. Słyszycie to? Ta policja tam za kimś jedzie chyba, kogoś łapią. No i pytanie, kim ja dzisiaj bym chciał zostać? Może właśnie policjantem? Okej, tam na sygnale cały czas. No cały czas coś się dzieje, moi drodzy. Wydaje mi się, że bycie policjantem to mogłoby nam się opłacić. Kupiłem też sobie nowy samochód. Oho, patrzcie, macie polskie flagi nawet na budynkach. To są te nowe rzeczy. O nie, tym się nie włącza kierunkowskazów. Czekajcie, kierunkowskazy tu się włącza w ten sposób. Dobra, włączyłem kierunkowskaz, włączam też tutaj. Jedziemy na komisariat policji. Ja sobie zaparkuję swój prywatny samochód tu. Mam nadzieję, że mogę tutaj zaparkować swój prywatny samochód. No i chciałbym zostać policjantem w takim razie. Dzień dobry. Poproszę tutaj pracę policjanta. Tak, my mamy 300 expa. O, już zgłoszenia nowe. Policja, ej, jest napis policja. To też chyba są nowe ubrania policyjne w takim razie. Przechodzimy przez bramkę. Tutaj jest equipment. Możemy wybrać sobie wyposażenie. Mamy w tym momencie... Jezu, jak to nazwać? Jezu, nie trójkąt ostrzegawczy, to jest pachołek. <laughs> Pachoł. Mamy też te kajdanki i mamy też pałkę do bicia. A co możemy sobie wziąć? Jakie są ubrania? Mamy taki. 3600 expa na taki. Traffic Police, ciekawszy. Undercover 6700. Trzeba czapki. 1000 expa na coś takiego. A nie mam 1000 expa. Ile mam expa? Gdzie tu jest exp wypisany? Powinien gdzieś się znajdować ten exp. No niestety, nie możemy nic z tych rzeczy ubrać, bo mam za mało doświadczenia. Gaz pieprzowy też, dużo więcej expa potrzebujemy. Na pewno mamy 300, no to tyle mogę powiedzieć, tyle możemy zrobić. Możemy jeszcze wziąć samochód. Za 600 też nie, więc zostaje nam tylko coś takiego. Co to jest? Peugeotiak czy Kangoo? Renault?
Taki Peugeotiak trochę, nie? Policyjny. No dobra, moi drodzy. This is the police. Ej, no napis police, ale jak na ubraniu mamy policja. No mogłyby być wszędzie napisy policja po prostu. Też byłoby okej. Dobra, mamy jakieś zgłoszenie tutaj, ale nie wiem, które jest bliższe. Tam mamy rabusia po prawej stronie. A jak się mapę odpalało pełną? Tu był telefon. Ja sobie muszę, wiecie, poprzypominać jeszcze te rzeczy. A, work, store, event settings, plot and house. A mogę jakoś tak mapę powiększyć sobie? Gear, nie, equipped, gloves? O, możemy ubrać rękawiczki. Radio nas... A, to jest radio policyjne! Dobra, mamy to, mamy to. Moi drodzy, jedziemy w takim razie. O, to nie to chciałem włączyć. Chciałem włączyć sygnały świetlne. Mamy nawigację, która nas tam prowadzi. Jak widzicie, Halo PCD, nawigację można stworzyć na polskim serwerze. Czyli, ej, mamy polski serwer z nawigacją, by the way, w takim razie. Dobra, tutaj widzę, że ktoś już do rabusia przyjechał chyba. Ale my też jedziemy. Możliwe, że my do innego rabusia jedziemy. Czekajcie, rabuś gdzieś tutaj był. Rabuś już ucieka, moi drodzy. Suńcie się tymi służbami. Dobra, tutaj okradał rabuś. Ej, no co, zniknął już rabuś? Czekajcie, zniknął. Samochodowy 123. Można tu pisać? Witam. Jak on jest niezatrudniony i wsiadł do mojego samochodu. Dobra, i teraz tak. Jeszcze raz, radio. Dobra, jedziemy do nowego miejsca. Czemu biegi mi się pozmieniały teraz? O, dobra, już się wrzucają biegi. Normalnie, coś ponaciskałem, nie wiem co. No jak wyciszyć teraz te dźwięki? <laughs> Jesteś tym prawdziwym? A, to do mnie. Jak wyciszyć ten dźwięk? Ja nie chcę tych dźwięków. O, tutaj, voice signal. Okej. Ja jestem nieprawdziwym. Ej, no nie mówcie, że znowu zniknęła już misja. Nic nie zrobimy jako ta policja, jak będą nam znikały cały czas. Dobra, parking violation, jedziemy. Moi drodzy.
I to będziemy musieli tam gdzieś jechać. Wywalili nas do jakiejś dziury po prostu musimy jechać jako policja. No ale takie mamy zgłoszenie. Dostaliśmy zgłoszenie na komisariacie. To musimy kawał drogi teraz pojechać. Dobra, jedziemy obwodnicą przynajmniej. Czy tam autostradą. A konwoj? Co to znaczy konwoj? Dobra. Konwoj to daje nam... A, czerwone jeszcze. A spotlight to światełka takie większe chyba tutaj dookoła powinny być. A te górne nam włączyło. Dobra, mamy wszystkie światła. Gościu, gdzie ty jedziesz tą policją? Ty czemu nas... Ej, czemu nas prowadzi na... No nie, no nie mówcie, że nas prowadzi do policji znowu. Okej, nic się nie stało, nikt tego nie widział. Hipnoza! Nic nie widzieliście. Ach, ktoś pipnął, chyba to widział. Hipnoza i nic nie widzieliście. Jesteś prawdziwym Hogatym? Nie. Nie, to nie ja. <laughs> To nie ja. Ja jestem nieprawdziwym Hogatym tylko i wyłącznie. Jestem udawanym, dobra. Tutaj jedziemy, gość źle zaparkował i to tyle. No nieźle. No a ktoś nas przesuwa. No nie, ja chcę zrobić misję, ja chcę zadanie zrobić policyjne. John Cherry, click to sign, o. Zrobiłem misję, moi drodzy. Gość uciekł, bo myśli, że to nie ja jestem. Bez kitu. Dobra, uspokój się. Kai, coś tam, coś tam. O Jezu, co oni robią tymi samochodami? Ja, PD. Dobra, gdzie jest kolejna misja? Radio. Oho, jakieś emergency za nami się odpaliło chyba. Czekajcie, tutaj jest emergency. A nie, to jest samochód, który już zrobiliśmy. To nie wiem, co to był za dźwięk, moi drodzy. No ale jedziemy. Kolejne wezwanie policyjne dostaliśmy. Także my się tam udamy na pewno. Tu chyba najlepiej opłaca się w ogóle jechać w ten sposób. Mam takie wrażenie. Tu jest jakieś zdarzenie. Nawet bym powiedział więcej, tu jest zderzenie też przy okazji. O, jak zwykle to gracz spowodował. No tam gdzieś złodziej był przed chwilą, moi drodzy. Kurczę, gdzie ja nie pojadę, to znikają te zawiadomienia. Jest za dużo chyba policji na serwerze.
Dobra, jadę gdzieś tam, bo tam jest kilka zgłoszeń. Jadę tam, moi drodzy. Przebijamy się w ten sposób. Nie bierzemy tego jednego konkretnego zgłoszenia, tylko jadę teraz po mapie. Patrzymy. Po prostu tutaj, w sensie przed nami. Muszą być jakieś zlecenia dla nas, nie tylko za bilety parkingowe. Dobra, tu przejazd kolejowy jest, pamiętam, trzeba uważać. W sensie dokładnie to trzeba przez niego przejechać. O, jest policjant jakiś na służbie. No i witam, dzień dobry. Dzień dobry, młodszy posterunkowy Hogatowski. Przyjechałem sprawdzić, co się tutaj wydarzyło. Pan zaparkował przede wszystkim tak, na przejściu dla pieszych, to już jedno, w 10 metrach od przejścia dla pieszych to drugie, dokowanie dodatkowo jest uskutecznione, no i przy okazji, proszę pana, jeszcze pod prąd. Te wszystkie rzeczy skłaniają mnie do tego, że no, będzie mandacik spory, ewentualnie jak prawdziwa policja, czyli my się tym nie zajmiemy, my to wyślemy do najbliższego komisariatu i na komisariacie będą ustalać tak naprawdę, czy to będzie pouczenie, czy mandat. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo i opuszczam pana w takim razie. Dobra, gdzie jest kolejny jakiś? Zgarniamy teraz wszystkich, którzy źle parkują, moi drodzy. Ewentualnie robią coś innego. Ale sobie zaparkowałem. Dobra, mam nadzieję, że tędy przeskoczę to. O, dobra. Dzień dobry, kolejny zaparkowany nieprawidłowy sposób, przejście dla pieszych. No tak, no tak, no to jest zdecydowanie źle zaparkowany samochód. Tam gdzieś rabuś jest przed nami chyba. Close. Invite friends. Już tak kiedyś Bartka zaprosiłem chyba na to Workcity. Oj, no nie mówcie, że ja w drugą stronę nie przeskoczę. Kurczę, no policjantem jestem. Powinienem móc przeskoczyć takie rzeczy. Dobra. Gdzie jest ten rabuś? Ja tu widziałem rabusia, moi drodzy. Dobra, tutaj chyba kolejny źle zaparkowany samochód. Oni zawsze parkują w ten sam sposób, moi drodzy. Dobra, podjeżdżamy tutaj tak. Od razu dajmy pachołek, żeby ominąć ten pojazd. Dobra, okej, pachołki założone. Dzień dobry, witam. Tutaj będzie mandacik, złe parkowanie po raz kolejny, chociaż tym razem nie pod prąd. Wrong parking place, John Cherry. A my jesteśmy John Cherry chyba. 200. Okej. No i mamy, proszę państwa, 140 kaski. Zabrać teraz to już trochę dłużej zejdzie z tymi pachołkami. A słyszymy jakąś policję, która tutaj gdzieś jedzie, nie? W oddali. Dobra.
No i co ty robisz? Co ty robisz w ogóle tą ciężarówką, chłopie? Dobra, na lewo jakieś dwa zawiadomienia się pojawiły. Ale one chyba gdzieś dalej są. Dobra, bo ja tu na sygnale jadę. Dobra, powiem wam, że ta praca policyjna nie jest zła. Tylko fajnie by było, żeby jeszcze można było jakoś, wiecie, połączyć to tak jakby z rzeczami z Hamburga. Typu, żeby można było innych graczy karać jeszcze jako policjant. To by było super. Bo to, że my skażemy jakiegoś NPC-ta, to jedno, nie? Ale żeby można było graczy jeszcze karać jako policja, to by było fajniejsze. Dobra, teraz to jedziemy na spokojnie stąd. Trzeba uważać, bo tu jest... O, przejazd kolejowy. Okej, super. I tu ktoś źle zaparkował, moi drodzy, w tej wiosce. A tu, o, ktoś źle zaparkował chyba. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Pan też źle zaparkował, także muszę panu wystawić mandacik za złe parkowanie. John Newman. A, teraz jest John Newman. A wcześniej był John Cherry. To ja nie wiem, czy to jest moje nazwisko, czy jego już. Chyba jego na to wychodzi. Dobra, mamy 20 tysięcy za moment będziemy mieć. O, i tak, parkowanko piękne. Najważniejsze, że na światłach jesteśmy. A tu jest Jane Newman, a tam był John Newman. No to cała rodzina Newmanów dosłownie dostała tutaj mandaty. Port City Hospital. Ej, bo tu jest drugie miasteczko teraz. Jesteśmy. I jest szpital, i jest delivery nawet serwis. Okej. No to my mamy kawał drogi teraz, jakkolwiek, żeby teraz przejechać, myśmy pojechali gdzieś kawałek stąd. Ja bym chciał całą mapę zobaczyć, powiem wam. To bym chciał na pewno zobaczyć, całą mapę. Miło by było na pewno zobaczyć ją. Tu już żadnych zadań dla nas nie ma, zostały tylko złe parkowania. Ewentualnie jakiś złodziejaszka bym chciał zatrzymać jeszcze dzisiaj, no. Złodziejaszek to chyba większe trochę wyzwanie niż źle zaparkowany samochód, gdzie nawet nikt się nie kwapi po prostu, żeby ten samochód... Aha, aha. Że ten samochód zdjąć po prostu z tego złego miejsca parkingowego. Bo to nie jest złe miejsce parkingowe, to po prostu nie jest miejsce parkingowe, nie? To jest cały problem. Dobra. No i teraz wjeżdżamy sobie tu.
No i moi drodzy, jedziemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może uda nam się dojechać. O! To są zdecydowanie nowe zlecenia, które wpadają. Dobra, my na sygnale cały czas, bo jedziemy do wezwań, nie? Tu już drugi chyba złodziej po prawej stronie się pojawił. No i proszę zwolnić trochę, no. Wolniej przy tej drodze. Dobra, zjazd chyba dla nas. Tak naprawdę to nie wiem, czy nasz zjazd, ale ja już tu zjadę w prawo. Dobra, usuwamy voice signal. Jedziemy już normalnie. O, to kareteczka tutaj jeszcze jest. Oj, to karetka, tak, to ją trzeba przepuścić i trzeba uważać od razu na karetę. Tutaj gdzieś złodziejaszki były, no. Gdzie... O, żeż ty, drugi raz! Drugi raz z rzędu, moi drodzy. Ten sam przejazd kolejowy. No, my po złodziei jedziemy, no. Oho, widzę, że inne służby już tam przyjechały. Chcą dorwać złodzieja. Dobra, mamy dwóch złodziei, więc przynajmniej jednego z nich, żeby złapać. To już będzie progres. Dobra, gdzieś tędy uciekał. Dobra, ja biorę radiowóz. Dwóch uciekało prawdopodobnie w tym samym kierunku. Z tego co widzę. Uciekali tędy. Uciekali tu w lewo. Jeden uciekał tam w prawo, a drugi uciekał tędy, tędy. Dobra, są ślady widoczne, moi drodzy. Tędy uciekał. Tędy uciekał? Jezu, jak on biegł? Jakimiś uliczkami. O, biegnie, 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 mamy go! Mogę w niego wjechać po prostu? Mogę, ale dzień dobry. Proszę się zatrzymać. Dobra. No kurczę, stójżeż! Dobra, zatrzymałem go. Wyjmuję tę kaskę, zabieram kaskę, a teraz jego zakuwamy. Dobra, jest. You have received a reward for arresting robber. Use this on to arrest him. No dobra, no to mamy złapanego kryminalistę, moi drodzy. Polska policja znowu górą, można tak to powiedzieć. A ciekawe, czy tego drugiego złapali. Chyba tak. Czekajcie, chyba złapali. O, no. No wejdź do tego samochodu, proszę cię.
Dobra, tutaj straż pożarna jedzie. Chyba tak, ale tam jest jeszcze jakiś złodziej, czekajcie. Dobra, jadę po złodzieja kolejnego. A, ze złodziejami to krótko. O, biegnie tutaj kolega. Dzień dobry. Niestety pan w policjanta dosłownie żeś się wbił. Dobra, i już tutaj. Łapiemy i zabieramy kaskę. Opel Corsa Police Car odblokowany. Awansowaliśmy, moi drodzy. Fajnie, ej, dobra, no to jest takie. Jest przyjemny, ten serwer jest przyjemny faktycznie. Workcity to jest pracowo chyba po polsku. Mi się wydaje, że możecie mieć pracowo, że to się nazywa tak pracowo. Jest to serwer przyjemny, no tylko brakuje troszeczkę większego wyzwania, ponieważ jest tutaj za mało moim zdaniem interakcji z innymi graczami. Ciekawi mnie faktycznie, jak to twórca robił tutaj wszystko i czy ma jakiś pomysł na aktualizacje przyszłościowe i czy jak mu się układa. Może ktoś zna twórcę tego serwera, to chętnie bym sobie, jakby miał czas, to z nim, wiecie, pogadał, czy może nagrał jakiś odcinek wywiad, no. Dajcie znać w komentarzu, ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.